Siemanko, przed wami druga część poradnika jak grać lepiej. sto łapek nad poprzednią częścią wbiliście w zaledwie dziesięć godzin, dlatego teraz kolejny odcinek nagram, jak wbijecie dwieście pięćdziesiąt łapek. Zakładam, że i z tym poradzicie sobie bardzo szybko. Zachęcam oczywiście do zostawienia również suba z dzwoneczkiem. No i lecimy z odcinkiem. Tym razem pierwszym punktem jest poprawne celowanie, tak zwany crosshair placement, czyli trzymanie celownika tak, aby łatwiej nacelować w przeciwnika w momencie, kiedy wychylasz zza przeszkody. Im mniej musisz machnąć myszką, tym większe prawdopodobieństwo, że zabijesz swojego oponenta. Aby prawidłowo trzymać myszkę, musisz wziąć pod uwagę miejsce, w które się wychylisz oraz wysokość i szerokość modelu osoby, którą chcesz zabić, a która może stać za ścianą. Ta technika wymaga długotrwałego treningu i praktyki, ale warto ją opanować. Druga porada poniekąd wiąże się z pierwszą. Chodzi o prefire, czyli strzelanie do przeciwnika jeszcze przed wychyleniem. Jeżeli wiesz, gdzie dokładnie znajduje się osoba, którą chcesz zabić, warto jest zacząć strzelać jak najszybciej, aby wykorzystać element zaskoczenia. Jeśli chodzi o trening tej umiejętności, to jest kilka map, na których możesz ją przećwiczyć. Linki do tych map znajdziesz w opisie filmu, znajdują się one w warsztacie i wystarczy po prostu nacisnąć przycisk zasubskrybuj, a pojawią się u Ciebie w grze. Grając na nich, staraj się zapamiętać spoty, na których najczęściej ustawiają się boty i wykorzystaj tą wiedzę w meczach turniejowych. Dbaj o ekonomię. Grając w Counter Strike musisz na bieżąco monitorować stan pieniężny swojej drużyny. To razem z nią powinieneś podejmować decyzję, czy w danej rundzie zagrać fulla czy eco. Jest to podstawa C S A, do której na niższych rangach stosuje się bardzo niewielu graczy. Pamiętaj też, że gdy masz funduszy pod dostatkiem, a reszta drużyny klepie biedę, to możesz rzucić parę pistoletów, które być może ugrają wam rundę. Rzucaj smoki w defensywie. Granaty dymne przydają się nie tylko przy atakowaniu. Warto jest grać je również w defensywie. Oprócz odcięcia przeciwników przed wejściem na bombsite, możesz je doskonale wykorzystać w momencie, kiedy przeciwnicy już wbiegają. Na przykład tutaj na Mirażu na A rzucasz smoka w to miejsce i grasz pod niego, to znaczy wychodzisz za niego lekko z jednej i z drugiej strony. Granie pod smoki to metoda doskonale sprawdzająca się dla mnie od bardzo długiego czasu. Spróbuj sam, ta metoda działa na każdej mapie. Informuj swoją drużynę o plantowanej pace oraz granatach, które właśnie rzucasz. Te informacje mogą ugrać wam rundę, a ty w ten sposób możesz stać się bohaterem rundy, nawet jeżeli nie zdobędziesz M V P. Pamiętaj, że dobrego gracza nie charakteryzują tylko wyniki w tabeli, ale też sposób, w jaki dba o resztę drużyny, podając szybkie i konkretne informacje.
Witam ponownie po krótkich feriach. No siema, siema. Czechy i Hiszpania, to chyba nie koło siebie trochę.
I kup mikrofon, jak jeszcze go nie masz. To już wszystko w tym materiale. dwieście pięćdziesiąt łapek i nagrywam kolejny odcinek z tej serii. Sprawdźcie też inne filmy na naszym kanale. Na razie.